Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ja dzisiaj do Was przychodzę z taką sytuacją, czy zdarzyło Wam się kiedyś zapomnieć liczby E? Tak, nie, nie wiem, co mnie to. Ale dzisiaj sobie przypomnimy za pomocą szeregu Taylora. Jak? Ile to E? No, nie wiadomo. Na potrzebę tego filmu zakładamy, że nie wiadomo, ile to E. Więc rozwijamy sobie w szereg Taylora funkcję e do x. E do x, szereg Taylora, liczymy pochodne f od 0, oczywiście w punkcie 0, czyli że szereg Maclaurina rozwijamy sobie, bo tak będzie najprościej zwyczajnie. F od 0 to jest po prostu, tutaj będzie 1, f prim od 0 to też będzie 1, bo pochodna się nie zmienia i tak dalej, i tak dalej, też będzie 1, czyli tutaj wzór szereg Maclaurina w punkcie x0 będzie tam w przybliżonym. To można powiedzieć, że to jest takie coś, że to jest wyrażone w postaci szeregu n równe tutaj 0, nieskończoność i tu jest x do n tej przez n silnia. Ale raczej nikomu się nie chce sumować tych wszystkich wyrazów w nieskończoność. No bo po co? Nie wiem, ale jak ktoś woli, to proszę bardzo. Ale zróbmy tak, e do x jest równe w przybliżeniu do piątego wyrazu, zróbmy, że 1 plus x plus x kwadrat na 2 silnia, czyli na 2, plus x sześcian na 3 silnia, czyli na 6, plus x do czwartej na 24, czyli tutaj 4 silnia, nie? I musimy policzyć po prostu, ile to jest e do pierwszej. 1 plus 1 plus 1 druga plus 1 szósta plus 1 24. I to jest ten moment, w którym trzeba sięgnąć po kalkulator, chyba że ktoś bardzo lubi takie fajne obliczenia. Ja niespecjalnie jestem fanatykiem takich obliczeń, więc sięgam po mój ulubiony kalkulator, nazywa się Photomath, serdecznie polecam. 2,5 plus 1 na szósta plus 1 24. No to mamy tutaj w przybliżeniu 2,71. Jakbyśmy sobie to spojrzeli w klasyczną liczbę e, to wychodzi nam, że e to jest 2,71828. Więc w sumie dobrze nam wyszło. Plus minus. Jeśli chcemy takie przybliżenie, to możemy tak zrobić. Ale jak chcemy jeszcze dokładniejsze, dodajemy jeszcze więcej wyrazów. Na przykład jakbyśmy dodali jedną 120, jedną 720, jedną 5040, to wtedy byśmy mieli dokładniejsze przybliżenie naszej kochanej liczby e. Na przykład jakbyśmy chcieli sobie wziąć e do potęgi, dziwna jakaś rzecz, e do potęgi 0,01, Tu już na przykład nie trzeba tak dużo sumować tych. Dlaczego? Ponieważ tutaj nasz x jest bardzo blisko punktu, w którym rozwijamy szereg Taylora, czyli szereg Maclaurina. Bo nasz punkt x0 to jest inaczej 0. Nie będę wchodzić w szczegóły, to jest taki materiał bardziej, nie wiem, jakieś zadanie, coś w stylu. To takie materiały na TikToku, co są, że takie, nie wiem, ćwiczonko maturalne, czy coś takiego, chociaż na maturze raczej tego nie ma, nie wiem, nie pisałem. Ale dobra, no to patrzmy sobie to i przedstawiamy do naszego wzoru. Do czterech wyrazów zróbmy 0,01 plus, nie, sorry, tutaj będzie jedynka, 1 plus 0,01 plus, nie chce mi się tak to zapisywać, to po prostu wezmę 1 dziesięciotysięczna przez, tutaj będzie 2 silnia, plus tutaj będzie 1 setna do potęgi trzeciej przez tutaj 6 silnia. Czyli nie wiem, zobaczmy w kalkulatorze, ile to się równa. Dobra, w kalkulatorze mi wyszło coś takiego, że to jest tam w przybliżeniu 1,0101, jakbyśmy to sobie zaokrąglili, bo tam jeszcze piątka była, ale tej piątki nikt nie chce, więc jeśli podoba Wam się takie przybliżenie, to możecie sobie to zostawić, a jak chcecie jeszcze bardziej dokładniejsze przybliżenie, nie wiadomo nawet po co, bo jest kalkulator, no to możecie sobie dodać jeszcze więcej wyrazów, nie wiem po co. Ale myślę, że taki materiał bardzo pomógł. Pewnie nie Wam, mi również nie, ale cóż, życzę miłych świąt, chociaż święta już się skończyły. No to życzę miłego powrotu do szkółki, chociaż nie wiem, czy to jest miłe, raczej wątpię. Dla mnie nie będzie miłe jutro. Na razie, cześć.